Mateusz, czy ty posiadasz jeszcze jeden egzemplarz tego wspaniałego utworu literackiego, jaki zamierzamy teraz właśnie zaprezentować?
Tak, posiadam jeszcze jeden egzemplarz tego wspaniałego utworu literackiego, który nie szkodzi, nie szkodzi, nic się nie stało.
Super. Bo mój gdzieś przepadł. Był.
Będziemy również prezentować utwór dotyczący nie tylko obywatela Warszawy, ale świata również obywatela. Kontrabas Sz Opena.
Opena. Ze specjalną dedykacją.
Tak. Dla kogo to miało być?
Dla Ewy Komorowskiej.
Dryglas, która sprowokowała powstanie tego wiersza niechcący.
To ty zaczynasz, czy ja zaczynam?
Zacznij. Jesteś starszy.
Po zwrotkach, tak?
Tak.
Okej. Ja jestem stary. No, nieważne. Szopę narzędzia zapełnił trankobas.
Nakręcany na elektromechaniczno-kinetyczno-cybernetyczny dynks.
Ble, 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 hacz siadł, przekręcił trankobas i zagrał.
Chopina narzędzia Zurka Dąbrowskiego Lema.
Na patefon i żywe kultury baterii. Kontra, bas, bas, bas. Z kontry, bus, bus, bus. Po nie. W czas. Raz, raz.
2.
Trzy.
Teraz patefon. Patefon i żywe kultury baterii.
I żywe kultury baterii.
Brawa!